Dzień dobry, Natalia Barańska. Oglądają Państwo program Na własne oczy przygotowany wspólnie przez reporterów miesięcznika i portalu Tarnów.in oraz Telewizji Małopolskiej IMAV. Co tydzień w piątki zabierać Was będziemy wszędzie tam, gdzie działo się coś niezwykłego. Co dziś w programie? Jak cyberprzestępcy okradają nas w sieci? Korzystacie z Facebooka? Uważajcie, tam też można stracić sporo pieniędzy. Świąteczny prezent od Straży Miejskiej. Nadchodzi dzień, kiedy możemy liczyć na odstąpienie od kary mandatowej. Do wiecznie rozgrzebanej i remontowanej ulicy Krakowskiej mieszkańcy zdążyli się już przyzwyczaić, ale nie przedsiębiorcy, którzy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Niezwykłe historie i zdarzenia na tarnowskich osiedlach. Dziś opowieść o tajemniczym kulawcu. O tym w dalszej części programu, a zaczynamy od konkursu na zagospodarowanie terenów po dawnym Owintarze. Konkurs zorganizowany przez Urząd Miejski w Tarnowie polegał na opracowaniu koncepcji zagospodarowania południowo-zachodniej części śródmieścia Tarnowa, w tym przemysłowego terenu byłego zakładu Owintar. Konkurs został rozstrzygnięty, przyznano wysokie nagrody pieniężne, ale to nie oznacza, że cokolwiek tutaj powstanie w najbliższym czasie. O tym Tomasz Weryński.
O tym, czy Owintar zmieni swoje oblicze, dopiero się przekonamy. Wydaje się, że to jedno z najbrzydszych miejsc w mieście. W mieście rozstrzygnięto konkurs na projekt zagospodarowania terenu po byłym Owintarze. Koncepcja tego terenu wydaje się być ciekawa, na razie to jednak tylko propozycje. Wszystkie prace zostaną zaprezentowane podczas wystawy pokonkursowej, którą będzie można oglądać przez 3 miesiące w sali lustrzanej. Wtedy mieszkańcy będą mogli wziąć udział w konsultacjach społecznych dotyczących zagospodarowania tego terenu.
Fachowcy, czyli państwo profesorowie z Politechniki Krakowskiej ocenili ją jako najbardziej spójną, merytorycznie najlepiej dopracowaną, najbardziej dokładną, ale też, i to ma bardzo ważny walor, wykonalną, czyli jej zdolność te koncepcje są tak opracowane, że mają wysoką zdolność realizacyjną. Jeżeli, i to są bardzo ostrożne, ale realne szacunki, jeżeli w 2016 roku byłby uchwalony plan zagospodarowania przestrzennego, to jeszcze końcem tego roku mogą być wydawane pierwsze pozwolenia na budowę i w latach 2017-2018 mogą się rozpocząć prace.
O Owintarze napisano już wiele artykułów, a po mieście krąży też wiele anegdot. Jeden z tarnowskich historyków opowiadał kilka, no może kilkanaście lat temu, jak oprowadzał swoich przyjaciół z Niemiec po mieście, idąc z dworca właśnie tutaj koło Owintaru, ci zapytali go, dlaczego jeszcze po wojnie nie odbudowaliśmy zniszczeń. Więc zrobił tylko głupią minę, a to świadczy o tym, że ten problem ciągnie się dosyć długo i będzie się ciągnął jeszcze, jeszcze przez jakiś czas, dlatego że nie wierzę w to, że coś tutaj szybko powstanie. Jest kilku właścicieli tego terenu.
Jest konflikt interesów. Wiadomo, że wszyscy chcieliby tutaj jakąś przestrzeń miejską ładnie zagospodarowaną, ale nie czarujmy się, miejsce w centrum miasta to przede wszystkim handel, prawda? I tak wszyscy do tego podchodzą. Więc cały ten konkurs zorganizowany przez miasto to myślę, że troszeczkę taka zasłona dymna, że coś robimy, ale to jest na tej zasadzie, jakby sąsiad drugiemu sąsiadowi mówił, co ma u siebie zbudować i jak to ma wyglądać, a wiadomo, że nikt nie lubi takich podpowiedzi.
Amnestia mandatowa tuż przed świętami. Straż Miejska zaprasza do siebie 23 grudnia wszystkich, którym grozi mandat. Kto i na jakich warunkach będzie mógł liczyć na anulowanie kary? O tym Olga Zyguła.
Zaparkowałeś w niedozwolonym miejscu albo masz na swoim koncie jakieś inne wykroczenie? Sprawdź, czy abolicja mandatowa obejmie także Ciebie.
23 grudnia, w przeddzień Wigilii, w ten szczególny dzień poprzedzający Wigilię, coś szczególnego dla mieszkańców, czyli abolicja mandatowa. Każdy, kto do nas dotrze w godzinach od 7 do 19, będzie mógł zakończyć postępowanie, które do tej pory nie jest zakończone z różnych przyczyn. Czy też nie chciał się wstawiać w obawie przed tym właśnie, że mandat otrzyma. Jeżeli się pojawi, otrzyma upomnienie, pouczenie, nie będzie karany, więc warto w tym szczególnym dniu u nas się pojawić i tą sprawę swoją niezałatwioną zakończyć. Każde wykroczenie, jakie obywatel posiada niezakończone, będzie uwzględnione w tym szczególnym dniu. Każde tak naprawdę będzie obywatel mógł sobie wybrać. Jeżeli ma więcej, to z palety swoich wykroczeń będzie mógł wybrać jedno i za to zostanie pouczony. Drugi raz, odkąd jestem tutaj w Tarnowie. Pierwsza akcja miała miejsce też w szczególny dzień, to jest w przeddzień święta Straży Miejskiej, a teraz w przeddzień Wigilii Bożego Narodzenia.
Projekt Krakowska odNowa dla Tarnowa to odpowiedź przedsiębiorców na kolejne remonty i utrudnienia na ulicy Krakowskiej. Firmy zrzeszone wokół projektu chcą ożywić główną ulicę miasta, organizując tu różne imprezy. Najbliższa odbędzie się już w ten weekend, a o tym Tomasz Weryński.
Ulica Krakowska miała być wizytówką miasta, najbardziej urokliwą i najładniejszą ulicą. Tymczasem ulica od dawna przypomina po prostu plac budowy. Niekończące się remonty i poprawki odstraszają turystów i klientów. Przedsiębiorcy postanowili zawalczyć we wspólnej sprawie.
Remonty na ulicy Krakowskiej cały czas trwają, to już chyba stało się tradycją, że co jakiś czas jest remont, ale tarnowscy przedsiębiorcy, głównie firmy z ulicy Krakowskiej nie poddają się. Uważamy, że warto zawalczyć o to miejsce. Chcemy pokazać, że ulica Krakowska, okoliczne ulice są miejscami, gdzie warto dobrze spędzić czas, przy okazji też zrobić zakupy. To jest jakby najważniejszy nasz cel, żeby oferta na przykład na ulicy Krakowskiej była na tyle atrakcyjna i była spójna na przykład Wspólnie promowana poprzez gazetki, rabaty, a po drugie, żeby na ulicy Krakowskiej dużo się działo, bo miejsce jest idealne do tego, żeby tutaj spędzać czas. Jest kilka placów, jest kilka miejsc, które cały czas żyją i tylko zachęcić tarnowian do tego, żeby na nowo odkryli Krakowską, bo jeszcze kilka lat temu Krakowska tętniła życiem. W tej chwili jest inaczej, chcemy to zmienić, chcemy to poprawić. Co więcej, chcemy też na przykład zadbać o to, żeby oprócz takich różnych imprez, happeningów, wydarzeń był na przykład bezpłatny internet Wi-Fi dla osób, które na ulicy Krakowskiej są. W najbliższy weekend, w sobotę i w niedzielę kiermasz ze smakiem, wystawcy, głównie tarnowskie firmy, restauratorzy, piekarnie, cukiernie, wszystko co jest smacznego i związane ze świętami będzie można tutaj nabyć bądź zamówić, no i skosztować. Ten czas sobotni pikniku to będą też imprezy różnego rodzaju, wspólne śpiewanie, częstowania, degustacje i ubieranie choinki.
Każdego dnia przeciętny Polak spędza ponad 3 godziny w internecie. Robimy zakupy, płacimy za nie kartą kredytową, przeglądamy swoje konta bankowe, wszystko online w sieci, a tam czyhają już na nas cyberprzestępcy. Pomysłowość złodziei nie zna granic, mogą podszyć się pod bank, sklep internetowy albo zwyczajnie włamać się na twoje facebookowe konto, narażając na straty. Duże straty. O tym Tomasz Weryński.
Problem cyberprzestępców to coraz bardziej groźne zjawisko. Złodziej bez wchodzenia do domu może narazić nas na bardzo duże straty. Odzyskać skradziony łup jest wyjątkowo ciężko. Cyberprzestępcy są zazwyczaj doskonale zorganizowani i sprytni. Policja prosi zatem o zachowanie ostrożności. Ofiar cyberprzestępców jest coraz więcej.
Ktoś się włamał na moje konto na Facebooku, gdzie była zalogowana karta kredytowa. Wykupił reklamę dla jakiejś firmy z drugiego końca świata. Reklamę bardzo drogą, za kilka tysięcy dolarów dziennie. Zapłacił moją kartą kredytową. Po zauważeniu incydentu Facebook, to był dosyć spory problem, żeby zablokować te funkcje. Tak to zostało ustawione, że chociaż jestem właścicielem konta, to nie mogłem edytować tych wykupionych reklam, nie mogłem ich zamknąć, zakończyć. Dopiero interwencja do Facebooka zatrzymała kampanie reklamowe i oni też zwrócili pieniądze. No wczoraj dostałem maila od banku, że bank też się przychyla do tego, żeby oddać pieniądze, które zostały z karty niepoprawnie zabrane. W międzyczasie już Facebook te pieniądze przelał, także to jakby temat jest zamknięty. Natomiast sprawa na policji jest i czeka na wyjaśnienie. Działania standardowe na Facebooku są proste, bardzo, bardzo intuicyjne i łatwo się je wykonuje, natomiast jakieś tam nietypowe rzeczy typu właśnie kontakt w sprawie przestępstwa, czy działania wstrzymujące wydatki, te rzeczy są jednak dosyć skomplikowane.
Nie dajmy sobie tak powiem, haseł, które mamy do danych kont pokazywać, ujawniać. Starajmy się je często zmieniać i ewentualnie starać się je robić coraz mocniejszymi, czyli żeby zawierały dużo znaków niepisalnych, jakichś kropek, przecinków, jakichś znaków interpunkcyjnych innych, żeby te hasła jednak były stosunkowo mocne i pamiętajmy, musimy je dość często zmieniać.
Kulawiec mieszka tam gdzieś w tych małych domkach na osiedlu. W oddali migoczą światła Falklandów. Nikt nie zna jednak konkretnego adresu, choć pytaliśmy miejscowych dość wnikliwie. Nie, nie, nie widzieli takiego, ale są ludzie, którzy go spotkali, a każde takie spotkanie kończy się jakimś nieszczęściem. Ile w tym prawdy, sprawdziła to dla nas nasza reporterka Olga Zyguła.
Tarnowskie osiedla żyły już wieloma niewyjaśnionymi historiami. Wszyscy słyszeli o bloku samobójców przy ulicy Lwowskiej. Kilkanaście lat temu miasto zelektryzowała wiadomość o morderczyni, która zabiła ośmioletnią dziewczynkę. Teraz na osiedlach pojawił się kulawiec. Jedni twierdzą, że to prawda, inni, że go wcale nie widzieli. Ale coś w tym jest, bo do redakcji Tarnów.in zgłosił się pewien czytelnik. Więcej na ten temat Zygmunt Szych.
No to zdumiewające dla mnie przynajmniej po 40 latach mojej działalności dziennikarskiej spotkałem się z takim właśnie przypadkiem człowieka, którego nazywają na Falklandach kulawcem. Z tego powodu, że utyka na prawą nogę, jest niezwykły poniekąd, ponieważ każdego, kogo spotka na swojej drodze, spotyka jakieś nieszczęście. Sprawdzałem to dość dokładnie. Zadzwonił do mnie czytelnik pewnego dnia. Umówiliśmy się na długą rozmowę. Opowiadał mi o tym, jak spotyka tego człowieka zwanego kulawcem i jak ten kulawiec natychmiast następnego dnia przynosi mu jakiś ogrom nieszczęść, jemu albo jego rodzinie. No, nie życzyłbym nikomu, żeby kogoś takiego na swojej drodze spotkał, ale jest to jedno z takich dziwactw w naszym mieście. Być może Państwo wiecie coś na ten temat.
To tyle w dzisiejszym programie, a za tydzień znowu zabierzemy Was wszędzie tam, gdzie działo się coś niezwykłego. Natalia Barańska, zapraszam.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.